Witam was, cześć, ja jestem Deadmoza, a to jest Maluch Racer 3. Ostatnio pojawił się post na Facebooku o tym, że znalazłem właśnie tę grę i pokażę wam, jak w nią będę grał. A więc mamy tu jakiegoś malucha już pokazanego. Zacznijmy od kariery. Wybór samochodu. Maluszek. Pierwszy 10 zł. Obejrzymy w ogóle, jakie tu są dostępne te maluchy. Kometa, huragan i piorun. Dobra. Tuning. <clears throat> Łada. A, czyli mamy normalny i wiejski tuning. Mechaniczny nitro. Dobra. To może mały wyścig. Początkujący. Wyścig w aktualnej sesji. Oczywiście polska muzyka w tle. Teraz mam nadzieję, że kierowanie, sterowanie jest normalne. A więc dobra. Nie wiem, gdzie jest Nitrox. Kurczaczki. Dobra, Nitro jest na kontrolu, znalazłem. Nitro w maluchu, co to kurde się dzieje? Dobra, przyciszę sobie troszkę muzykę. Musicie wiedzieć, że maluch ma tylny napęd. I to się sprowadza do tego, że może nim zarzucać. Czyli jest to auto dobre do driftu. Ciekawie się jeździ. Dobra.
Jakieś błędy graficzne chyba tutaj są. Naładuję sobie nitroem. Prędkość. Jest to drugie okrążenie na 3. Przyspieszę. Ostatnie okrążenie. Dobra. Fajnie się jeździ. Ciekawie. Ogólnie ciekawe jest... Ciekawe to, że w maluchu zamontowali nitro. Jest to gra dużo lepiej zmontowana od ISR i dużo lepiej mi się jeździ. To na pewno. Ogólnie bardziej mi się ta gra podoba. I pod względem graficznym, i pod względem grywalności. Więc meta! A więc pierwsze miejsce 300 zł. Drugi wyścig. Jedziemy. Może ukończę pierwszy etap i zobaczę, co to się potuningować. Jak to się będzie zachowywać. Och, Maluch Racer 3. Tego, żem się nie spodziewał, że to w ogóle pojawi się na moim kanale. Ale cóż, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Jak też to, że mam 16 dni wolnego. O! No i właśnie ostatnio w sumie nawet na warsztacie miałem malucha. Trochę jakby mi klatkuje <clears throat> gra. Zetniemy sobie. Znaczy nie ma tu trafików. Może nawet troszeczkę... Z jednej strony może dobrze, z drugiej strony może źle. Minimapy nie ogarniam.
Trochę to jakby nie działa. Jak ma działać. Nie uwzględniło mi skrótu. No dobra. Mam trochę za mocny, za słaby silnik na nitro, bo dość szybko rozwijam prędkość maksymalną tego malucha, czyli jakieś 90 na godzinę. A nitrem dojeżdżam do 115 około. I to właśnie jest błąd. Chyba błąd. No nie, to jest po prostu zwykły przejazd przez tą stację benzynową. O, a z tego takiego efektu żebym się nie spodziewał. Fajny jest głos nitra. Szkoda, że go nie będziecie mogli słyszeć, ponieważ mój program do nagrywania, on nagrywa mi albo mikrofon, albo samą grę. A do odcinka specjalnego to po prostu już się bawiłem z Windows Movie Makerem, który ostatnio mi szwankuje i ten film, ja tego filmu jako tako sam nie składałem, pomagał mi składać go mój kuzyn, który praktycznie jest zawodowo trochę z tym związany. I to dlatego. Już wiecie, dlaczego na przykład nie mam jeszcze intra do filmików i innych rzeczy. Nie mam intra do filmików i tak dalej, i tak dalej. Dużo jest tych powodów. Ponieważ jestem totalnym laikiem w tych sprawach. Ale jak widzicie, nagrywam. Na razie problemów nie ma. No może, że na niektórych filmikach są lagi, ale to właśnie pracuję nad tym, co może być powodem tego. Mechaniczny, normalny. A felgi da się zmienić. No, no, no. Jak się i felgi w maluchu zmienia, to już jest fajnie. Mechaniczne hamulce, silnik. Dobra. Wyścig. Dobra. Taka muzyka w Maluch Racer 3. Ej, ja bym się tego nie spodziewał. Dobra, jedziemy.
Dałem im trochę forów. Chcę zobaczyć, jak się będzie zachowywał mój maluch. Jak ich będę doganiał. Nie ma tu trafików, więc za bardzo nie mam się co bać. Muszę tylko uważać, żeby o nich nie zahaczać. Widzicie, jak zahaczam o przeciwnika, wtedy mi blokuje całą prędkość. W sumie fajnie wchodzi w zakręty. Brakuje mi tego zderzaka, tych zderzaków. Troszkę mnie to wystraszyło. Znaki ostrzegawcze są fajne. Fajnie to graficznie wygląda. Tak powiem. <clears throat> Drugie okrążenie. Och. Dawaj, maluszek. No, jedziemy. Czwarty bieg. Huragan mnie tu. Ale zmuliło grę. Ach, ale go wywaliło, mnie wywaliło, wszystkich wywaliło. Ja tu osiadłem. Muszę ich nadgonić. Już widzę wady mojego malucha. Ma za małą prędkość maksymalną. Nie widać uszkodzeń. Na tej prostej ich tam wezmę. Nie pojadę tą prawą stroną, tylko cały czas pojadę lewą. 117 mi pokazało. Jestem drugi. Pierwszy już chyba nie będę. A może jednak tak. Muszę go tylko jakoś dobrze zawinąć. Dobrze. Dopałka nitrem. I tak udało się. Jak widzicie, gra ostro klatkuje. Ostro te maluchy się dziwnie poruszają. No i w sumie nawet fajna gierka. A też może z powodu tego, że za dobry system. Na opakowaniu pisze Windows XP i Vista. A ja mam Windows 8.
Ścigamy się w nocy, tak? Brum. Fajna muzyka leci. Szkoda, że jej nie słyszycie. Ale zresztą też z drugiej strony nie wiem, czy mógłbym ją puścić, bo YouTube mógłby mi zablokować ten filmik. Ostatnio właśnie tak mi zablokował filmik w jakichś tam krajach. Och! Właśnie przez muzykę. Coś tam wynikły jakieś błędy, nie przyjęli mi mojego zgłoszenia. No i zablokowało mi właśnie jeden z filmików w niektórych krajach z powodu muzyki. A, to jest mój pierwszy tor, <clears throat> tylko w nocy. Huragan, dwie ruły, potem to poznać. Jeśli znajdę soundtracki z Malucha Racer 3 albo sam je jakoś nagram, to postaram się je udostępnić na YouTubie, tak żebyście też mogli posłuchać tej dobrej muzyki. Ale dostał kopa. Aż przyspieszył do 130 na godzinę. Jak to ładnie się wykorzystuje bugi. Mamy ostatnie okrążenie. Jadę. Później będę skręcał, to zauważcie, jak opony się fajnie ruszają. Jak te koła fajnie wyginają się. Ucieknął im nitrą. I nocny wyścig zaliczony. Maluchy dojeżdżają. Nitro w maluchu. Nitro w maluchu. Nitro w maluchu. Chyba ostatni wyścig <clears throat> tegoż etapu.
Gra się ładuje. Kolejny wyścig w nocy. Muszę pamiętać, żeby o nie nie zahaczać. Znowu trochę grę sklatkowało. Nie wiem, o co chodzi, bo klatki mi spadły. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego mi tak zaczęły klatki spadać. Coś mi nie pasuje. Coś mi spowolniło komputer i to bardzo. Nie mam zielonego pojęcia co. Dogoniłem ich. Tutaj znowu się rozkraczyłem. Bardzo mi to klatkuje, nie wiem dlaczego. Och. Niby małe auto się nie zmieściło. Chyba nie dojadę pierwszy, bo trzeba będzie powtórzyć wyścig. Chociaż niby mam jeszcze jedno całe okrążenie. Dobra. Klatki wróciły do normy. Obszar gry! Ten obszar gry w nocy mi się dosyć laguje. Nie wiem, Windows 8 chyba jeszcze coś doczytuje. Kurde! Ten tor w nocy ogólnie się laguje. Nie mam nitra.
Żeby dojechać. Dobra, dojechałem pierwszy, jako tako jest dobrze. To był chyba ostatni wyścig tej serii. O, było ostro. Przez grę. 1000 zł premii. To co, może mały tuning naszego maluszka. Tuning mechaniczny, nitro, proponowałbym silnik. A więc spoilera może nie. Tak, to na pewno. Aha, spoko. Zostawimy tak jak jest. Tylny zderzak jeszcze. Może być, widzi mi się to. Aha. Tutaj już się czymś to różni. Zostawimy oryginalny. Zmienimy felgi. W sumie te mogą być. Dobra, felgi na ani jednym, ani drugim poziomie się nie różnią. Och, może jeszcze na tuningu mechanicznym zostanie coś pieniądzów. Przyspieszenie może być, dobra. I znowu wróciłem do punktu wyjścia, czyli zostało mi 10 zł.
I w ten oto sposób pograliśmy sobie trochę w Maluch Racer 3. Nie wiem, po prostu chcę teraz zakończyć odcinek z tego względu, iż nie wiem, jak duże będą pliki z filmików, jak długie mam robić odcinki. Po prostu, żeby to się łatwo wrzucało na YouTube'a i żeby to się łatwo wam buferowało. Więc pliki muszą być małe. I za tym idzie, niektóre odcinki mogą być krótkie, niektóre mogą być długie. No i zobaczyliśmy w tym odcinku tuning malucha, jak się jeździ. Właśnie, a farba idzie zmienić? Powietrza, felgi, kolor. Idzie. Niebieski, żółty, zielony, biały, czarny, pomarańczowy, fioletowy. Dobra, zostawmy na razie oryginalny. No. I to się w takim razie z wami pożegnam. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał, jeśli wam się filmy podobają. Jeśli jesteście ciekawi, co się tu jeszcze pojawi, pamiętajcie, by wysyłać wasze winile na naszą stronę facebookową, link będzie w opisie. I do zobaczenia. Cześć!